Dzień ósmy. Kto w pokoju serca i pokornie przyjmuje wzgardę, zdobędzie niewyobrażalną wielkość. Co to jest wielkość? Normalny, zdrowy człowiek pragnie sukcesu i uznania. Dba o swoją opinię i honor wobec ludzi. Każdy stara się zachować twarz i godność nawet wtedy, gdy walka wydaje się już przegrana. Prawdziwa wielkość nie zależy jednak od oceny ludzkiej. To, co mówi sumienie, jest ważniejsze niż gadanie, komentarze i plotki. Właściwa wielkość zależy od tego, jaką opinię w danej sprawie ma Pan Bóg. Wartość ma to, co ceni się w niebie. Szlachetne jest to, czego nie niszczy mól ani rdza, czego nie można ukraść lub stracić. Kto żyje w, w perspektywie wieczności, znajdzie w swoim sercu siłę i pokój, aby wytrzymać w poniżeniu przez ludzi. Takie próby umacniają pokorę, która może wzrastać szczególnie w każdym poniżeniu. Prawdziwej wielkości nie zdobywa się przez głośne zwycięstwo, oklaski, reklamy albo milczenie wobec niesprawiedliwości. Przebaczenie krzywdy, dążenie do pokoju nawet kosztem własnego prawa, czasu czy pieniędzy są znakami prawdziwej wielkości, często niedocenianej przez ludzi. Taka wielkość można często znaleźć wśród ludzi prostych. Nie zależy ona od wykształcenia, kariery czy bogactwa. Taka wielkość nie rośnie wraz z, z wiedzą o Bogu, ale znajduje się tam, gdzie jest prawdziwa pokora. Pytanie na pogłębienie. Czy ważniejsze jest dla mnie to, co mówią o mnie ludzie, czy to, co myśli o mnie Bóg?
Czy uznaję wewnętrzną wielkość człowieka, która publicznie często jest ignorowana? Czy zbieram skarby na wieczność, których nie można ukraść, których rdza ani mól nie niszczy? Czy wykształcenie jest dla mnie ważniejsze niż formacja serca? Czy chronię i pomnażam swój pokój serca?